Cześć, cześć kochani, witajcie. Ach, powiem Wam, że jestem e, poruszona. Poruszona jestem e, książką Czuła Przewodniczka Natalia de Barbaro. Dobrze przeczytałam. Bardzo zaczęłam dopiero czytać, ale to jest jedna z tych lektur, które pochłaniam, e, pochłaniam, tak, <laughs> wieczorami, wieczorową porą. E, I będę pewnie wpadać i od czasu do czasu podrzucać Wam smaczki. Pierwszym, które dzisiaj Wam chcę podrzucić, jest temat pojęcia EMOTIONAL LABOUR. EMOTIONAL LABOUR oznacza in, inaczej emocjonalna harówa. I chciałabym Wam o tym opowiedzieć w kontekście Was osobiście, dla Was, dla Waszych relacji, jak również dla tych z Was, które są rodzicami. Jak wpadamy w pułapkę właśnie tegoż, tegoż, tegoż czym jest EMOTIONAL LABOUR. EMOTIONAL LABOUR to taka sytuacja, w której bierzesz odpowiedzialność za stan emocjonalny drugiej osoby. Ja to przynajmniej tak rozumiem na, na podstawie tych przykładów. Tutaj jest nawet taki opis, poczekajcie, przeczytam Wam gdzieś, tutaj sobie zapisałam. EMOTIONAL LABOUR. <clears throat> Emocjonalna harówa. Harówa, pojęcie wprowadzone w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. <coughs> Przepraszam. Przez Arlie Russell e, Hochschild. Świadomie regulowanie, świadome regulowanie swoich stanów emocjonalnych po to, żeby demonstrować em-, emocje pożądane w danym środowisku. Czyli na przykład, kiedy się uśmiechasz e, przed klientem, szefem, mężem, e, dzieckiem, e, chociaż tak naprawdę się złościsz, bo chcesz utrzymać określony stan emocjonalny w tej drugiej osobie. Jesteś taka miła, l-, oczywiście masz też z tego jakąś korzyść, ale jesteś też taka miła, że dbasz o stan emocjonalny tej drugiej osoby. Em, inne, e, taki przykład z tej książki, że wiecie, jest, e, sytuacja, siedzimy przy stole rodzinnym i, em, i nagle tam już się rozmowy o polityce już wchodzą na wyższe, wysokie tony i ty rozładowujesz, a komu sałatki, a może, a może ciasto, a może, e, a może, e, herbatki, kto, kto kawa, kto herbata, nie? I tak jakby rozładowujesz napięcie, żeby jakby nie doszło do eskalacji. E, może też robisz to, co, co ja, na czym ja się bardzo łapię, e, właśnie i o tym chcę Wam bardzo powiedzieć, e, że robisz to między swoimi dziećmi i twoim, twoim mężem. Być może ja na przykład myślę, że Nasze mamy bardzo to robiły i my też to powielamy w stosunku do naszych dzieci i w tym momencie ograbiamy nasze dzieci z możliwości e, nauczenia się regulowania swoich emocji. Na przykład, kiedy dzieci się ze sobą kłócą i nie potrafią sobie z tymi emocjami poradzić, biegną do ciebie i ty jesteś tą osobą, która jest tym piorunochronem, który mówi o tych, które, które tutaj przede wszystkim co, co rodzice robią bardzo mm, często, nadużywają narzędzia pod tytułem przekierowanie uwagi i właśnie robią to, co z tą sałatką przy stole, to robią to ze swoimi dziećmi, czyli o, zobacz, nie, wiesz, tutaj dziecko ma jakieś tam histerię i tak dalej, i tak dalej, ty już po prostu nie chcesz kolejnego, kolejnej awantury, kolejnej histerii, więc przekierujesz uwagę i mówisz przykładowy ptaszek frunie za oknem, zobacz, jaki ładny. Albo cokolwiek, cokolwiek zmieniasz temat. Tak samo jak dzieci nie mogą się ze sobą dogadać w rodzeństwie i ty przychodzisz i jesteś tym takim, kto przychodzi. Nie tyle, że próbuje ich bezpretensyjnego, nie? Jak ty próbujesz, przychodzisz i prób-, jesteś tą osobą, która zadaje pytania, okej, co ty myślisz, co, jakie jest twoje stanowisko, e, kiedy jesteś tym mediatorem, to jest, to nie to mam na myśli, mam na myśli sytuację, gdzie ty przychodzisz i próbujesz tak załagodzić sytuację, zmienić w ogóle nastrój, powiedzieć, a to nie, tutaj, to, to, to. I ja na przykład patrzę na to, na to w mojej rodzinie, w rodzinie mojego partnera, no i zaczynam rozumieć pewne rzeczy. Zaczynam rozumieć pewne rzeczy i też dla mnie to bardzo dla siebie biorę, żeby w ten sposób nie postępować z moimi dziećmi, ponieważ w tym momencie człowiek, który będzie potem dorosły, nie będzie, ty, tobie się wydaje, że ty robisz pewnego rodzaju przysługę i na ten moment zażegnujesz wybuch sytuacji, wybuch emocji. Jest ci to też na rękę, tak? No bo nie, nie jest ci na rękę, że będzie awantura, zawsze jest przyjemniej, jak jest spokój. Natomiast yy, w tym momencie pozbawiasz tego dziecka yy, umiejętności regulowania swoich emocji. Yy, Jakby ograbiasz go z możliwości nauczenia się tego, bo robisz to za nie. I potem taka dorosła osoba, jeżeli jesteś taką kobietą na przykład, bo dużo kobiet tak ma, chociaż nie, ja też patrzę, znam takich dużo mężczyzn, to jest uogólnienie. Jeżeli jesteś taką osobą, która mm, umie to robić, jest tym mistrzem, to zastanów się, jakie masz relacje, z jakimi ludźmi masz relacje i ile cię to, i ile cię to kosztuje. Jeżeli popatrz na swojego partnera czy partnerkę i zobacz, czy jeżeli ty jesteś taką osobą, która specjalizuje się w tym EMOTIONAL LABOUR, to czy właśnie ta relacja z, tą, z tym twoim partnerem czy partnerką nie polega na tym, że ty gdzieś tam stajesz się dla niego, dla niej piorunochronem przed jego własnymi emocjami. E, czy ty nie stajesz się kimś, kto jest odpowiedzialny za emocje tej drugiej osoby?
Jest to niesamowicie obciążające i można z tego wyjść. Ja postanowiłam zrobić taki przegląd moich relacji i widzę pewne relacje, w których rzeczywiście wchodziłam w rolę tego kogoś, kto chronił ludzi, tych moich bliskich, przed ich własnymi emocjami. To jest bardzo wykańczające. To jest bardzo wykańczające i nie pomaga tak naprawdę tej drugiej osobie, bo ona z tymi emocjami nie może się sama zmierzyć. Emocje są po coś. Emocje są, żeby przekazać jakąś informację. Emocje są po to, żeby je poczuć. Jak je poczujesz, to coś ma się zadziać. To coś może do ciebie dotrze. Kiedy ty cały czas próbujesz komuś ochronić go przed jego własnymi emocjami, to ta osoba swojej lekcji nie odrobi. A ty jesteś, jako ten piorunochron, bierzesz tą energię, to wszystko na siebie. To jest w twoim polu energetycznym, to jest w twoim ciele fizycznym. To odbiera ci energię po prostu. A może twoja energia jest potrzebna w trochę inny sposób. Zdecydowanie tak, na pewno. Poruszona jestem tym tematem, jest to dla mnie wielkie odkrycie. Trochę to przypomina jak syndrom D D A, nie? Że, czyli dorosłe dzieci alkoholików, które próbują brać te emocje różnych, właśnie tak łagodzić różne sytuacje, ratować ludzi przed różnymi sytuacjami, żeby nie następował wybuch, eskalacja emocji, bo stanie się coś złego. Bo stanie się coś złego, bo nie wiem, będzie awantura, bo jak ta osoba się wkurzy, jak ta osoba wybuchnie tymi emocjami, to będzie atakowała, będzie być może uprawiała jakąś przemoc emocjonalną albo fizyczną, albo po prostu będzie trzeba, będzie trzeba, no, no, będą jakieś kłopoty, tak? A będzie coś strasznego. Jakby stary niedźwiedź mocno śpi, jak się zbudzi, będzie zły, więc lepiej nie śpi. No, mega, mega dla mnie, słuchajcie, ja mam ciary, jak o tym mówię, bo to jest dla mnie jakieś takie ważne. Osobiście um, uważam, znaczy to tutaj co dalej też autorka tej książki opowiada, że wszystko jest spoko, jakby to, że ty potrafisz to robić i jesteś jakby mistrzynią czy mistrzem tego tworzenia tej atmosfery i modelowania tego emocjonalnego bukietu w jakimś środowisku, to jest super umiejętność. Pytanie e, tylko, e, jaka jest Twoja intencja, która za tym idzie. Jeżeli robisz to z lęku, no to, no to, no to, no to, to jest, e, to jest ta, to, to, to nigdy nie jest dobra intencja, to nie jest, to nie jest dobra energia wyjściowa. To czasami przedłuża proces, ale i tak doprowadzi do czegoś um, trudnego at the end of the day.
Więc zachęcam Was do tego, żeby się z, z tym, mm, no zakładam, że jeżeli osłuchujesz do tego momentu, w którym teraz to mówię, to gdzieś tam jest Ci to bliskie, to gdzieś tam w jakiś sposób Ci to siadło. Zachęcam Cię do tego, żeby przeanalizować swoje relacje pod tym względem, żeby jeżeli jesteś rodzicem, żeby też zobaczyć, jak to robisz w relacji ze swoimi dziećmi, bo to, to jest dla mnie bardzo ważne, nie? Że żeby sobie uświadomić, jak ja nieświadomie chronię moje dzieci przed ich własnymi emocjami i jakie to potem może mieć konsekwencje daleko idące dla nich w ich dorosłym życiu. Taki temat dziś z, w czwartkowy poranek. Słuchajcie, tak by the way, przy okazji też będę zawsze tutaj w tych filmikach oczywiście Was zapraszać na różne moje mm, obecne działania. To, co teraz chciałabym, to, co teraz promuję, do, do czego Was zapraszam, to kurs pozytywnej dyscypliny, <clears throat> który wspólnie z Kasią Kamionką, wspaniałą edukatorką i moją przyjaciółką, e, będziemy organizować tutaj w pięknym miejscu. Piękne miejsce wygląda tak. O, tutaj sobie jest. Właśnie sobie tutaj jestem. Tam, tam gdzie jest taka łysa podłoga, jeszcze będzie dodatkowy dywanik, bo właśnie zamówiłam. I sobie tutaj tak jestem. O, tutaj mam komputer. I tutaj będziemy mieć e, takie pufy porozkładane albo krzesełka, jeszcze nie wiem. Pewnie krzesełka w końcu się skończy na krzesełkach i będziemy sobie tutaj mieć warsztat. E, dopiero siedemnastego stycznia, dopiero niby, czyli jeszcze jest trochę czasu, natomiast yy, liczba miejsc jest ograniczona i jest teraz cena promocyjna do dwudziestego czwartego grudnia. Naprawdę fajna przedsprzedaż, więc zapraszam Cię do Wigilii, masz czas, żeby ten kurs kupić i zachęcam, żeby łapać swoje miejsce, no bo, bo to jest kurs yy, na żywo, więc mamy tutaj przestrzeń kameralną. Eee, także tak. A druga rzecz, do której Cię zapraszam, no to do moich sesji indywidualnych. W tej chwili też trwa promocja dla członków grupy Królestwo Szczęśliwych Relacji, którą prowadzę na Facebooku. Jeżeli chcesz, jeżeli interesuje Cię praca coachingowa, praca też soul coachingowa, czyli taka można powiedzieć szamańska, ze swoją podświadomością, jeżeli z energią, ja też pracuję z energią, pracuję z pozytywną dyscypliną, z totalną biologią, no z różnymi metodami w ujęciu holistycznym i mogę Ci pomóc szczególnie w relacjach, w relacjach, w relacjach rodzinnych, w relacjach związkowych, w relacjach ze swoją misją duchową, W relacjach ze swoim biznesem, jeżeli taki prowadzisz. Bardzo ostatnio lubię taką pracę z energią biznesu i z, z duszą biznesu. I bardzo, bardzo to fajnie pracuje dla rezultaty biznesowe moich klientów. Także z takimi tematami najczęściej do mnie trafiają różne osoby, a tak te, <laughs> at the end of the day kończy się na, to, na tym, że chodzi o relację Twoją ze sobą samą, ze sobą samym. <laughs> Zawsze o to, o to chodzi. Także ja może kiedyś jeszcze nagram live'a, bo tak mi to chodzi po głowie, żeby opowiedzieć Wam, co to jest ta praca szamańska, bo niektórych to, niektórym się to kojarzy z jakimiś czary mary. Więc no nie jest to czary mary, to jest, to jest, to jest po prostu zaawansowana praca z podświadomością, energią. I, i tak naprawdę też psychologiczna. Psychologia bardzo wykorzystuje też szamanizm. Jeżeli psychologia, hasło bardziej jest dla Ciebie takie mniej dziwne, to może to będzie też dobre hasło. Dobra, więc słuchajcie, zapraszam Was, jakbyście chcieli skorzystać z mojej sesji i mieć tą zniżkę, to w grupie, to trzeba być członkiem grupy Królestwo Szczęśliwych Relacji i w zdjęciu w tle, jak klikacie, to tam są zawsze wszystkie rabaty i tam jest ten rabat. Także pięknego dnia Wam życzę i do zobaczenia e, następnym razem.